Siemaneczko, ziomeczko, jestem Frostymis, a to jest kolejny odcinek na moim kanale, a tak naprawdę to jest pierwszy odcinek na moim kanale z serwera StolicaRP. No i w dzisiejszym odcinku zarobimy sobie jakieś podstawowe pierwsze pieniążki na serwerze StolicaRP. No co, no już nie dość do tego fantastycznego startu, zostawcie subika, strzelcie łapencję w górę, wbijcie na Discorda, wbijcie wszystkie linki, jakie są w opisie. No i co, no i zapraszam Państwa do oglądania. Okej, widzowie, jak możecie zauważyć, jesteśmy na serwerze StolicaRP. Tak jak już sobie wspominałem na początku. Pewnie niektórzy będą zastanawiali się, co to jest za serwer StolicaRP. Jest to serwer, na którym jest odgrywane jakby Warszawa. Znaczy nie jakby, jest to po prostu odgrywanie Warszawy. Są tutaj prace wszystkie popisywane Warszawy. Jak możecie zauważyć, teraz jadę manem. <clears throat> Manem jadę i w środku nas wszystko ładnie, pięknie i git wygląda. Bardzo git wręcz bym mógł rzec. Z zewnątrz tak samo jest bardzo pięknie zrobiony model. Jeszcze taka jedna sprawa, jeżeli byście chcieli sobie zdać, to jest oczywiście serwer whitelist on. Jeżeli oczywiście byście chcieli sobie zdać whitelistę na serwerze, to zapraszam was na kanał, znaczy na Discorda oczywiście, a jak się przygotujecie z regulaminu, no to zapraszam was również na kanał Poczekalnia Whitelist. I oczywiście możecie też również wbić na mojego Discorda, link do mojego Discorda i do Discorda StolicaRP będziecie mieli w opisie. <clears throat> Jak wbicie na mojego Discorda, będziecie wiedzieli, kiedy tak naprawdę będę pytał ja, bo będę też dawał najprawdopodobniej bardzo często też streamy z pytania na whitelistę. Będę dawał też streamy z pytania właśnie na Twitch TV oczywiście, na moim Twitchu. Link do Twitcha również macie w opisie. Jak możecie zauważyć, powróciłem na scenę roleplayową, ale na po prostu lepszy serwer, bo na tym, co ja wcześniej grałem, to tragedia. Tutaj nie ma takiego czegoś jak metazwroty, nie ma takiego czegoś jak było na WLOF-ie, potem SRP, to jest po prostu o wiele, wiele wyższy poziom. Teraz mam rozpocznij zmianę. Przebieraj się i do roboty. To się przebieramy i idziemy do roboty. Popracujemy sobie dzisiaj jako InPost, jako kurier InPostu. A potem może w przyszłości nawet pracujemy sobie jako, znaczy nie w przyszłości, tylko nawet można dzisiaj będzie popracować jako złomiarz. Zobaczymy też, jak się pracuje jako złomiarz. Ocenimy sobie wszystkie tutaj prace, jakie są dostępne z takich prac jakby bez zatrudniania się u nikogo. Na InPoście będę pracował pierwszy raz, a jeszcze jedna rzecz trzeba ważną zobaczyć, ile ma benzyny nasz samochód. Czekajcie, zobaczymy. Tak, mogę wejść na pierwszą osobę, czy niezbyt? Dobra, git jest, tylko silnik musiał zgasić jeszcze.
Jest tak ponad połowa zbiornika. Oczywiście wiecie, wszystko odgrywane jest pięknie, imersyjnie. Sobie zobaczyłem na licznik, aby że nie było sytuacji, że sobie patrzę po chudzie. Powiem wam, że bardzo często jest taka sytuacja, że dostaję samochód, gdzie mam po prostu... No, jakbym miał patrzeć tak po chudzie, to 23% benzyny to jest 1/4 zbiornika około. Więc no, więc słabo, słabo. Jak w ogóle działa praca kuriera InPost na serwerze? I ładujecie sobie paczuszki tutaj i jeździcie po różnych paczkomatach. I rozwozicie. Bardzo ciekawa praca, bo już tutaj trochę pracowałem jako kurier. Zaraz sobie coś zjemy. Zjemy do końca kanapeczkę naszą. Chyba przerwa w pracy nikomu nie zaszkodzi. Podniesiemy sobie paczuszkę. No i zaraz zaczniemy robić kurs. W ogóle możecie też napisać, jak już skończycie oglądać ten odcinek, jakie są wasze wrażenia z serwera. Jak wy byście oceniali ten serwer. Mi się serwer bardzo podoba, wręcz bardzo, bardzo podoba. Jest tutaj właściwie wszystko pięknie dopracowane, jeżeli chodzi o skryptową rzecz. No, ogólnie mi się serwer bardzo podoba, tak jak już wspominałem. A i też będą streamy z tego serwera na YouTubie. No dobra, na Twitchu, nie na YouTubie. 3 km do pierwszego punktu. Okej, dojeżdżamy sobie <clears throat> do naszego punktu, w którym będziemy oddawali paczkę. A i też zauważyłem jedną rzecz. I to też nie tylko ja, bo zupełnie to jest łatwe do zauważenia. Na ulicach są polskie auta, typu BMW, Mercedes, jeżdżą sobie po ulicach i tak dalej, i tak dalej. Fajnie by było jeszcze, jakby te ciężarówki były podmienione na jakieś też fajne polskie, ładne. Bo to też urozmaiciło rozgrywkę na przykład na jakimś Scanie czy DAF-a. Coś tego typu, jakby to było podmienione, to by było o wiele, wiele lepiej. No ale wiecie, też nie można narzekać, bo naprawdę serwer jest bardzo fajnym serwerem. Włączymy awaryjne. Przejdziemy, odniesiemy paczuszkę, cyk, cyk, myk do paczkomatu. Dobra, jesteśmy już koło kolejnego punktu. Jest szpital, <clears throat> szpital na Śródmieściu. Dobra, jeszcze puszczę najpierw sobie kierunek, zjeżdżam na szpital. I teraz sobie wjadę na awaryjny, chyba że nie było. Jako kurier. Fajne te Fordy są zrobione, bardzo ładne. Cyk, fuch. Dobra, i wracamy do naszego autka.
Dobra, no i lecimy do kolejnego paczkomatu oczywiście. Ogólnie to patrząc na handling jeszcze na serwerze, to na przykład taki bus ma spoko handlingi, bo zobaczcie, jak on wolno się rozpędza oraz też bardzo słabym hamulce. Jak mogliście w sumie zauważyć wcześniej, teraz też możecie zauważyć, że on bardzo też wolno hamuje. Dobra, i teraz tak jakby to fajnie podjechać, tak jakby no było git wszystko, tędy przyjadę i tyle. I awaryjne załączymy. Ładnie na bok zjeżdżamy, wysiadka. Paczuszkę zanosimy. Cyk, myk, fuch. Do autka. Awaryjne gasimy. Włączamy się do ruchu drogowego i jedziemy do trzeciego albo czwartego już paczkomatu. O, no i tak jak możecie zauważyć, teraz jesteśmy akurat świadkiem. To jest lokalny. Zobaczcie sobie, jaki Mercedes jest tylko jako lokalny. Tu oczywiście wyprzedzę. No, Mercedes-Benz ładny. Więc tu, jak możecie zauważyć, naprawdę są lokalne auta takie godne, godne, aby ukraść. Legia Warszawa. O, i kolejny Mercedes. Na ulicy też możecie znaleźć takie vany, jak ja teraz jadę, tylko że jadę Fordem Transitem, a wy możecie znaleźć przykładowo Mana. Jak na początku odcinka w sumie widzieliście, że ja Manem sobie jechałem, to możecie Mana znaleźć i tak jak no małe coś jak tam stoi. Audi tak jak tutaj leci koło mnie, chwilę przede mną, zaraz już za mną. No ogólnie fajny serwer i bardzo wam polecam wbić. Ojej, oj, tutaj delikatne spadki tu koło komendy. Posterunku policji. No i dużo jeszcze jest policjantów w tym miejscu. Dobra, kawałek pod prąd trzeba przyjechać awaryjne. Pod sam paczkomacik ładnie. To tu? Chyba. Może to już dostarczone po prostu. O, no i pięknie. I kolejny paczkomat dosłownie obok. Fajne jest też to takie oczko, ono jest trochę podobne jak na Vice City. Fajne jest to takie, że pod autem wszystko się dzieje, że nie ma tych blipów, bo te blipy trochę nie oszukując się rozgrywkę psują. Mi te blipy się tak nie podobają, a to po prostu to brzydko wygląda. Jesteśmy teraz tam Włochy, dzielnica Włochy.
O kurwa. Nie chciałem się tak zamachnąć. Ale jest strasznie dużo tych. Straszna duża ilość paczek po prostu koło siebie teraz zauważyłem. <clears throat> Znaczy jeszcze od paczkomatu do paczkomatu prawie, że. No i znowu wracamy w to samo miejsce co wcześniej. Tak? No, oczywiście. To ja już chyba wiem, że to trzeba będzie objechać tędy bokiem. Ja już teraz przejechałem tą ulicę, fajnie. Dobra, pod prąd kawałek trzeba iść awaryjne. Cyk, myk pod prąd. Cyk, myk, full do paczkomatu ładnie. Nie no, znowu ten sam. Dobra, widzowie, chwilowa pauza była. Chwilowa pauza była kręcona. Nie no, żartuję. Chwilowy postój był ogarniany. Co tu się kurwa dzieje? Nie wnikam. Ciekawe, co zawodzi z tą komendą. Tylko jak się na komendę popatrzy, to się tak dziwnie dzieje. Ja też jakoś blisko musimy być tej komendy. Dobra, jedziemy do kolejnego punktu naszego dostawy. W ogóle jeszcze jednej rzeczy nie sprawdziłem na serwerze. A to muszę najpierw jakiś samochód sobie kupić, bo nie sprawdziłem, jak wyglądają garaże. A mnie to bardzo interesuje, więc muszę jakiś samochód kupić i ogarnąć sobie tą informację. Ale to będzie wszystko spokojnie po kolei. Pierw chcę jakoś zarobić, potem się już pomyśli co i jak dalej. Co nasz robić sprawdziany? Zaraz, zaraz się napiję, tylko dojadę na miejsce. Teraz tak. Paczkomat jest na górze, tak? Awaryjne. Wjeżdżamy kawałkiem oczywiście. Jak ci kierowcy InPostu w prawdziwym życiu. I dobrze. Idziemy do nich paczka, w drodze wypijemy sobie wodę.
Ta paczka jedna to po co mi? Łapię. Czekajcie, jedną rzecz muszę zobaczyć. Okej, widzowie, dojeżdżamy już praktycznie do bazy. Jestem ciekawy, jakie dostałem wynagrodzenie finansowe za taki kurs, jaki zrobiłem. Gdzie to teraz mam podjechać? Tutaj po prostu stanę i pójdę się rozliczyć z nim. Hopsa na rampę. Ej, 350 to jest nie aż tak źle. 345 dolarów to jest bardzo dobra suma. Okej, poczekajcie, najpierw zakończę sobie pracę. Wsiądę sobie do swojego mana. Fajny man w ogóle.
You motherfucker! I was in Iraq, dumbass!
Ała. Ała. Ała, boli bardzo. Nie będziesz mnie bił.
Jeez! Dude, what the hell are you doing? Fucking cocksucker!
Boli bardzo mnie prawa ręka. Nie wiem, idioci jacyś. Biją oponentów. Niemiło z ich strony.
I got a sweet
Co, muszę coś zobaczyć jeszcze. Widzowie. Awokado zdrowie. Dobra. Wejdziemy jeszcze do innej pracy. Sobie tutaj zatrzymam się na parę słów, w sumie na chwilę. Ten man ma dobre hamulce. Czekajcie, zjadę bardziej tak tu. Dobra, zobaczę, jakie jeszcze mam prace tutaj legalne. Takie no legalne. <clears throat> Takie, do których mogę tak bez żadnego tutaj interakcji z graczem się zatrudnić. A i łowienie ryb jest git chyba nad pracą. Mam mieszkanie moje. Dobra. Zaraz pojedziemy na łowienie, albo w sumie po kolei. Najpierw tu, a potem stamtąd na łowienie rybek. Ile tych InPostów w ogóle jeździ? Dużo, bardzo dużo kurierów jest. To mi się podoba. Napisali w jednym z dzisiejszych changelogów, że chcą coś sprawdzić. To ja już chyba wiem, co chcieli. Znaczy nie changelogów, tylko ogłoszeń. To ja już chyba wiem, co oni chcieli sprawdzić.
O, poczekajcie, ogłoszenie rzucone jakieś jest. Oho, widzowie. Dobra, dojedziemy na miejsce. I w sumie to będzie zakończenie. Mam pomysł na odcinek kolejny. Na odcinku kolejnym sprawdzimy pracę słomiarza oraz pracę rybaka. Podzielimy to pewnie na dwa odcinki, zobaczymy w ogóle, jak to wyjdzie. Bo przyszedł mi teraz jeden ping na Discorda, że no reset będzie za chwilę, więc nie ma sensu po prostu, by tutaj dalej kontynuować pracę, więc ja sobie tutaj dojadę, zostawię samochód tutaj i po prostu pożegnam się z wami. No więc ja byłem Frostymis, wy byliście najlepsi widzowie na polskim YouTubie. No i co? No i do kolejnych filmów. No i narka. Cześć, cześć.